Cześć. Nagrywam motocykl, żeby pokazać go dokładnie, bo na zdjęciach nie wszystko widać. Zacznę może od tylnego kufra. Naprawdę piękny O M Honda. Mm, bodajże on jest większy niż O M, on jest C B tysiąc F bodajże. Dobrze pamiętam. Naprawdę ma grubą podstawę. E, oraz haki na rollbaga, więc można rollbaga sobie tutaj zamontować i jednocześnie, y, otwierać kufer, nie zdejmując rollbaga, y, z kufra centralnego, więc naprawdę super sprawa. Y, widać, no, aluminiowa, gruba, e, podstawa. Tak samo ona idzie tutaj oryginalnie do kufrów bocznych. Pokażę drugi kufer, prawy. Nie jest nigdzie porysowany, nie ma ani jednej ryski. Ładne logo Hondy. E, odbojniki w razie czego, gdyby się przewrócił. Tak jak widać, naprawdę jest w cudownym stanie. Nowa, po prostu nowy. Grzana kanapa bodajże Behr, Baehr, nie wiem jak to się czyta, ale jest grzana kanapa. W bardzo ładnym stanie, tak jak widać. Oparcie pasażera też fajne, mięciutkie. No tutaj naklejki akurat, tak jak widać, wahacz nigdzie nie zardzewiały, nowe klocki, nowe opony. Opony są nowe. Niebieski łańcuch na ciągu praktycznie naciąg na samym początku, tak jak tutaj widać, jest napięty. Zaraz zobaczymy. Jest idealnie napięty. Jest przesmarowany. Jest lekko brudny, ale to kwestia już sobie wyczyszczenia. Kolejny kufer. Tu jakieś dwie naklejki. Honda. No i odbojniki, tak jak widać. Kufry mają jeden kluczyk. Porządną, solidną podstawę, tak jak mówiłem. Tutaj w razie czego przyklejone taśmą, chyba to jest do trzymania albo do rollbaga. Chociaż nie wiem, no rollbaga ja bym raczej preferował tutaj przypiąć, no bo jednak ma fa-, fajne takie solidne haki metalowe. Nie żadna plastikowa tandeta. No tak jak widać, nigdzie nie jest porysowany, nie jest wypłowiały. Ma naklejki dodatkowo, yy, ochraniające plastiki przed tarciem spodni podczas jazdy, gmole.
No i tutaj tak widać, nie? Nigdzie nie jest porysowany. Osłony nie są porysowane, lusterka również nie są potłuczone ani porysowane. <laughs> Dziwne, żeby były. No, grzane manetki, tak jak widać. Jedna, druga. Podstawa nawigacji Garmina, która również, yy, która również się otwiera i zamyka na kluczyk, więc jest zawsze ten. Ten plastik się ściąga i tam jest ładowanie pod spodem do Garmina, więc to jest taka zasłonka jakby. Yy, tak jak mówiłem, jeden kluczyk do wszystkich kufrów, więc też yy, fajnie. Jednak, że tutaj coś takiego jest, gmole, a to już mówiłem, lagi naprawdę w, w ładnym stanie. Widać yy, po papierach, że był, były yy, wymieniane. Osłony na lagi. Felgi naprawdę ładne, czyściutkie felgi. Naklejki poprzyklejane niebieskie. Ładnie, naprawdę ładnie to wygląda. Nigdzie nie jest porysowane, nie jest ładna chłodnica. Pokażę go dokładnie wszędzie. Lampa jest czyściutka, nigdzie nie jest porysowana, nie, nie ma żadnych odprysków od kamieni, tak jak lampa czy tam szyba. Również szyba jest jak nowa. Widać to. Wiadomo, no, pogoda jest taka, a nie inna. Troszeczkę mi tutaj nad garażem zacina mrzawka, dlatego jest lekko mokry. Dalej co? Nowe klocki oczywiście, tarcze nie mają żadnego rantu, nie mają nic. Ma czterdzieści, niecałe czterdzieści, trzydzieści dziewięć tysięcy przebiegu. Naprawdę jest zadbany. Osłona jest naprawdę ładna. Nie jest zniszczona, nigdzie nie jest porysowane, nie jest... Yy, nie ma żadnych przetarć, otarć, czegokolwiek. Fakt, tutaj może światło mi nie łapać, ale może pokażę od tej strony. O, manetki grzane, ładne. Nie są nigdzie styrane. Yy, akcesoryjna klamka hamulca z regulacją tutaj. Można sobie regulować. Lusterka ładne. Naklejka na kufer ochronna również. Yy, grzane manetki, tak, to i ładowanie dodatkowo, tu jest ładowanie bodajże do, do telefonu albo do akumulatora, jak dobrze pamiętam. Yy, tutaj jest do podgrzewania kanapy, tu są podgrzewane manetki. Bardzo ładne przyciski, nigdzie nie są wytarte, nigdy widać, że ktoś zawsze w rękawiczkach jeździł. Wszystkie przyciski ładnie chodzą. Tutaj te, to też jest do obsługi i tego systemu intercom wewnętrznego w motocyklu.
Centralny interkom ma wbudowany. Koło akumulatora wszystko się mieści, ładnie jest podłączone. Akumulator wyciągałem, żeby go podładować, to znaczy podładować. On był cały czas pod ładowarką. Nawet jest kabel wyciągnięty specjalny do podłączenia do ładowarki. Osłona wydechu i tylne koło. Proszę sobie spojrzeć. Jest naprawdę w pięknym stanie, nie jest nigdzie porysowane, nie jest brudne przede wszystkim. Jest czyściutkie, takiego, takie, takiego kupiłem, czyściutkiego, prosto z garażu. Więc to nie było gdzieś od handlarza, żeby się tylko pozbyć. Yy, osłona yy, z tyłu dodatkowa, yy, jak i tutaj z przodu również dodatkowa osłona. Yy, co tam jeszcze mógłbym powiedzieć? No chyba go odpalę. Tak myślę, żeby go odpalić. Może pokażę, jak światła świecą. Awaryjne włączę. Tutaj mamy. No tutaj mamy. Naprawdę jest czyściutki, zadbany. Jak nowy. Moim zdaniem to jest nowy motocykl. Ma tylko trzydzieści dziewięć tysięcy przebiegu i naprawdę to jest tylko. Jak na Hondę. Naprawdę ja mam pięćdziesiąt jeden w swoim, w swojej Hondzie i od dziesięciu tysięcy nic nie robiłem oprócz wymiany oleju i oczywiście naciągu i smarowania łańcucha. Mm, dobra, odpalimy go. Ładnie pali, naprawdę pięknie chodzi. No wiadomo, tutaj brudno o tablicy rejestracyjnej, bo przy mnie praktycznie tą tablicę rejestracyjną ściągał do wyrejestrowania motocykla. Ładnie sobie chodzi, teraz jest na ssaniu, wiadomo, ma podniesione, podniesione obroty. No dobra, pomyliłem się, akurat tutaj jest trzydzieści dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści siedem przebiegu. No, te wszystkie okablowania, te wszystkie okablowania, czy tutaj idą, czy tutaj idą, są ładnie tutaj podłączone w jedno. Nie ma tak, że gdzieś tam kable się po prostu walają, więc wszystko jest pięknie, ładnie podłączone. Bardzo ładnie chodzi, proszę posłuchać. Przyłożę do silnika. Cichutko, zaworów nie słychać. Nie ma nigdzie porysowanego, ani nawet tutaj nie ma, nie ma żadnej ryski, nie ma nic. Tak samo tutaj też nie ma, jest naprawdę ładny. Olej sprawdzałem, jest nowy.
Ładnie sobie pyrka. Wiadomo, nie był odpalany parę dni. Czy uchwycę? Chyba nie. <laughs> Bardzo ładnie chodzi. Naprawdę. No i grzane manetki tutaj się uruchamia. Jest na full. Znając życie, za moment zaczną grzać. Jeszcze nie czuję. O, i teraz już, już czuję. Powoli są, zaczynają być ciepłe, więc fajnie. No, na, na full nastawiłem, to wiadomo, będą bardzo szybko. Klakson działa, ręczny również działa. Nie umiem jedną ręką, znaczy tą ręką i bez problemu. Tutaj jak się zaciąga, pyk zaciągnięty, tutaj się naciska i odciąga. I już jest odciągnięty. No i długie, będzie widać może po... To jest pulsacyjne, no i długie. To są ładne kierunkowskazy, wszystko, nic nie jest wytarte, jest naprawdę w jak najlepszym porządku. Eee... No, nawigacja Garmina nie przeszkadza, tutaj siedząc już na motocyklu, tak jak widać, nie będzie przeszkadzać, ee, jeżeli chodzi o widoczność licznika czy drogi. Eee, w ogóle nie drga, jest naprawdę dobrze, solidnie przymocowana na kulkę, ale widać, że porządnie. No co tam jeszcze? No teraz obroty spadły. Teraz jest tysiąc sto, tysiąc sto pięćdziesiąt yy, obrotów na, na normalnym. No więc tak, tak to wygląda. Naprawdę jest piękny, ładny, zadbany motocykl. Piękne, duże kufry. Może nawet je otworzę. Jeszcze tego nawet nie robiłem. Zgasimy go. Ja zawsze tym gaszę przyciskiem z przyzwyczajenia. Otworzymy kufer. Pokażę. Open. Tak. I tutaj kuferek pyk. I kuferek tutaj się otwiera. Ma specjalne takie pasy zabezpieczające ładunek. I naprawdę jest duży w środku. Jest dużo większy niż, niż takie typowo akcesoryjne. Nawet chyba większy od mojego Shada trzydzieści sześć litrów, które mam u siebie.
No i tak się zamyka w ten sposób, nie? Że się otwiera tak, pyk, potem pyk do góry i potem pyk się zamyka ładnie. Oj, tutaj się zamyka ładnie to, tak i to. I już jest zamknięty. Jest zamknięty. Drugiego kufra bocznego nie będę pokazywał, bo to jest to samo. Pokażę może centralny kufer. Tak wygląda. Jakąś naklejkę ma. Tutaj ma dalej instrukcję obsługi, <laughs> ile kilogramów można wrzucić, więc też fajne. Tu ma taką gumową, fajną podkładkę, żeby tutaj, o, taką fajną, mięsistą podkładkę, teraz dopiero zauważyłem ją. No, wart, powiem szczerze, kufry tysiąc dwieście euro, więc nie dziwię się, po prostu są wart. Widać, że tutaj jest to porządnie zrobione fabrycznie. E, śruby są zaklejone, żeby woda do środka nie leciała. Od tutaj tych e, na rollbaga. Od tutaj tych pasowań. Przepraszam, zasłaniam ręką. No, więc mówię, motocykl jest naprawdę w super stanie. E, kufry są duże przede wszystkim. E, też jakoś nie, nie poza zarys kierownicy, tak jak widać, może prze, przechylę. O, poza zarys kierownicy one tak nie wychodzą, e, więc, więc też w korkach nie trzeba jakoś mega uważać. Chociaż, no mówię, on jest dosyć, dosyć wąski, bez kufrów. No, z kuframi jest dużo szerszy, ale pięknie to wygląda. Naprawdę piękny kolor. Pięknie wygląda, jeżeli chodzi tutaj o, o dobranie niebieskiego, takiego właśnie niebieski, niebieska perła plus, niebie, plus złota, złota taka poświata, złota perła. Naprawdę pięknie to wygląda. Piękne kufry. Dalej kontynuując, tutaj jest, tak jak mówiłem, kluczyk się wsadza do, do nawigacji. Pociąga się tutaj i odblokowuje właśnie, że można zabezpieczyć. No i tak jak mówiłem, tutaj e, tą osłonkę e, z tego się tutaj gdzieś przyciskało, pamiętam, tu, tutaj jest taki przycisk, ściąga się i tutaj jest ładowanie do Garmina, do nawigacji Garmina, e, więc można sobie zamontować nawigację e, i tutaj się zamyka, ona już jest zamknięta. Po wyciągnięciu kluczyku, kluczyku, kluczyka e, nie można, e, nie można tak naprawdę otworzyć tej nawigacji. Nie da, nie da rady jej otworzyć, nie? Więc to też naprawdę fajna sprawa jest. No, więc ładowanie A to już chyba pokazywałem. No i wiadomo, zablokowanie kierownicy, żeby nie było, że jest złamane. Ładnie się, ładnie się kierownica blokuje. Nie da rady jej ruszyć w tej pozycji. Myślę, że to tyle. Wszystko jest ładnie podłączone. Wszystko jest na swoim miejscu, tak jak być powinno. Akumulator jest w bardzo dobrym stanie. Podłączałem go pod ładowarkę, bo lubię dbać o coś, co, o co trzeba po prostu dbać. Felgi są czyściutkie, nie mają w ogóle porysowań, zarysowań, wgnieceń, czegokolwiek. Naprawdę jest piękny motocykl. Jest majstersztyk moim zdaniem. Tutaj naprawdę widać, że tak fajnie zachowany ten oryginał. Jednocześnie dużo dodatków i też jakoś nie wygląda to jak choinka bożonarodzeniowa. Wiadomo, można sobie dokupić halogeny, podłączyć nawet prosto pod akumulator z włącznikiem koło akumulatora. Różne rzeczy można zrobić. Naprawdę można być zadowolonym. Również można sobie spacerówki, ja mam tutaj przyczepione spacerówki w tym miejscu, ale można, myślę, sobie tutaj przyczepić do gmoli spacerówki. Ja mam przyczepione, samemu sobie zrobiłem ze skutera sto dwadzieścia pięć. Kupiłem podnóżki jak nowe i naprawdę fajnie to, dosłownie czuję się, jakbym jechał na skuterze. Jeszcze z automatem, wiadomo, motocykl jest z automatem, tak jak widać nie ma sprzęgła ani, ani stopki zmiany biegów, klamki zmiany biegów, czy jak to się tak nazywa oryginalnie. No, jest naprawdę czysty, zadbany, zero kurzu, nie ma się naprawdę do czego, w ogóle do czego się przyczepić, naprawdę. Jest, a właśnie jeszcze schowka ani baku nie pokazałem. No akurat do dwudziestej minuty myślę, że będzie co oglądać. Tak wygląda schowek. Oczywiście yy, klucze mam yy, serwisowe, żeby wstępnie napiąć yy, yy, amortyzator. W bodajże siedmiu, sześciu albo siedmiu pozycjach jest napięcie, jak dobrze pamiętam. Wszystko jest ładne, nigdzie nie jest połamane, każda śrubka jest na swoim miejscu. Eee, każda śrubka jest na swoim miejscu. Nie jest nigdzie połamany. Nie są nigdzie odstające elementy. Ładnie wszystko się zamyka. Teraz otworzę, otworzę bak. No i tak wygląda. A może lekko tutaj, o, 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 przepraszam, tutaj okurzony. Ale to ja też tego nie czyszczę. Tutaj się kurzy, wiadomo, od tyłu. Ładny bak, nie ma rdzy nigdzie. Tak jak widać.
I można sobie zakręcić. Pyk. No i jedną ręką można sobie zamknąć. I akcesoryjna kanapa. Naprawdę taka mięsista, fajna. Tak jak widać, jak, jak ja ją tutaj wgniatam, to naprawdę jest fajna. No i grzana przede wszystkim, jest grzana kanapa z żelowymi wkładami, więc naprawdę duży komfort. Ja mam oryginał, jeżdżę z siatką trzy D, a tutaj jest naprawdę fajna sprawa, jeżeli chodzi o grzaną dupkę. Na wiosnę wczesną i późną jesienią można śmiało sobie śmigać. Naklejki, wiadomo, napisy jakieś różne. Nie zdzierałem, nie miałem zamiaru, bardzo ładnie to wygląda. Nowy właściciel podejmie decyzję, czy chce cokolwiek robić przy tym, czy po prostu sobie to zostawi, bo to naprawdę ładnie wygląda. Co tu jeszcze chciałbym powiedzieć? No myślę, że tyle. Myślę, że tyle. No odpalę go jeszcze raz, żeby pokazać, że faktycznie akumulator jest dobry. Wyciągnąłem go tylko, żeby go naładować. Tak jak widać tutaj zapłon. I ładnie sobie, ładnie sobie gada. Wiadomo, może nie być słychać przez chwilę, bo zanim telefon ogarnie, mam taki budżetowy, więc może nie być słychać po prostu, jakby w ogóle nie chodził ten motocykl przy odpaleniu, <laughs> ale chodzi sobie ładnie, pięknie. Słychać, prawda? Naprawdę chodzi, chodzi, chodzi pięknie. A może długie jeszcze załączę. Na długich naprawdę robi robotę ta lampa. Pięknie to wygląda. No i z tymi złotymi kuframi coś, coś, coś ponadprzeciętnego. Moim zdaniem naprawdę można się zakochać w tym kolorze. Po prostu jeden kolor, złoty i niebieski, robią taką robotę. Coś pięknego. Dobra, gasimy. No nic. Pozdrawiam serdecznie i czekamy do wiosny.